Cześć wszystkim, tu Emil, witajcie na kanale Aiko Emil, gdzie opowiadamy o życiu i podróżach po Japonii. W ostatnich odcinkach na kanale mogliście zobaczyć naszą wyprawę pod górę Fuji na rowerach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, gdyż zrobienie go było naprawdę niesamowitą frajdą. I dzisiaj chciałem z Wami porozmawiać troszeczkę na temat moich rowerowych, podróżniczych planów, które mam zamiar zrealizować już wkrótce w Japonii. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego odcinka, to koniecznie do niego zajrzyjcie, bo widoki są naprawdę niesamowite. Przejechaliśmy wraz z moim kolegą Przemkiem z Tokio pod górę Fuji wzdłuż trasy wyścigu kolarskiego, który miał być zorganizowany w tym roku w trakcie Igrzysk Olimpijskich, ale oczywiście impreza została przeniesiona przy rok lub nie wiadomo kiedy. Mimo to postanowiliśmy sprawdzić, jak wygląda ta trasa i naprawdę była niesamowita, bardzo ciekawa, piękne widoki, no i dużo, dużo wysiłku, więc fajna była przygoda z tego. Fajny vlog i świetne zdjęcia także nam powychodziły w trakcie tej wycieczki. Jeśli jesteście na tym kanale od dawna, to może kojarzycie, że ja całkiem sporo sportu uprawiam mimo wszystko, mimo tego jak wyglądam. Szczególnie dużo biegałem w przeszłości, uprawiałem triatlon, skończyłem wiele maratonów, triatlonów, w tym triatlon na dystansie Ironman, dlatego mam tutaj dwa rowery <laughs> wiszące, w tym rower triatlonowy. I dawno już nie jeździłem na rowerze, prawdę mówiąc. I jakiś czas temu właśnie coś mnie wzięło na to, żeby znowu wsiąść na rower i troszeczkę pojeździć dalej od domu, żeby eksplorować, poznać tą Japonię poza dużym miastem. W Japonii powoli chyba już koronawirus odpuszcza i będzie już można wkrótce podróżować. Możliwe też, że granice też zostaną otwarte wkrótce, więc mam nadzieję, że będziecie mogli przyjechać do Japonii. I Japonia jest rajem dla rowerzystów. To jest kraj, który jest naprawdę przyjazny dla rowerzystów. Jest wiele miejsc, gdzie można pojechać. Drogi są utwardzone, więc naprawdę nie ma problemu, żeby jeździć rowerem szosowym praktycznie wszędzie, także po górach. Dlatego ten kraj jest uważany za bardzo, bardzo dobre miejsce do wypraw rowerowych. Ja jeszcze nie miałem za bardzo okazji podróżować na rowerze i ten wyjazd pod górę Fuji był takim pierwszym testem. Kupiłem sakwę pod siodełko, żeby tam wsadzić trochę rzeczy i chciałem sprawdzić po prostu, czy mi się to spodoba i czy będę w stanie coś takiego robić. I mi się bardzo spodobało. <laughs> Dlatego po powrocie od razu załatwiłem sobie namiot, który zaraz rozpakujemy i pokażę Wam, jak go rozkładam i czy mi się to udało. Taki będzie unpacking mojego nowego namiotu. I planuję kolejne wyprawy rowerowe już wkrótce. Najpierw zaczniemy od kilkudniowych wypadów tutaj w okolicy, może na półwysep Izu, gdzie są także piękne widoki, piękne góry, piękne wybrzeże i chciałbym Wam je pokazać.
Potem może coś większego się będzie szykowało, jakaś dłuższa wyprawa, o tym Was poinformuję już wkrótce. Nasz kanał zawsze miał dużo wątków podróżniczych. Staramy się podróżować z Aiko w różne miejsca i pokazywać Wam piękno Japonii. Naszym celem jest zainspirowanie Was właśnie do przyjazdu do Japonii. Chcemy Wam pokazać najciekawsze, najpiękniejsze miejsca, także te rzadko odwiedzane. Na przykład w zeszłym roku byliśmy na wyspach Okinoshima, które są rzadko odwiedzane przez turystów z Polski. Chcę iść dalej w tym kierunku, pomimo tego, że zdaję sobie sprawę, że vlogi podróżnicze nie są zbyt popularne na polskim YouTubie i nie są to najpopularniejsze także odcinki u nas na kanale. Taka jest prawda. Jeśli się spojrzy na statystyki, to odcinki podróżnicze, czy właśnie nawet ten rowerowy odcinek, no nie ma największej ilości wyświetleń, nie jest jakiś super oglądany, ale ja wiem, że ci, którzy go obejrzeli, naprawdę im się ten odcinek podobał. To widać po komentarzach, to widać po waszych reakcjach i wiele osób mnie zachęca do tego, żeby powstawało więcej podróżniczych odcinków i mam zamiar to robić. Także dla siebie po prostu, bo uwielbiam podróże, uwielbiam się sprawdzać w nowych wyzwaniach i chcę po prostu robić coś nowego, uczyć się czegoś nowego i zwiedzać nowe miejsca w Japonii. Dlatego mam zamiar właśnie zrobić więcej takich wypadów rowerowych już wkrótce. Nie przejmuję się aż tak bardzo tym, że te odcinki będą miały mniej wyświetleń. Po prostu no tak jest. Rozumiem, że to nie jest temat dla wszystkich. Nie mam z tym większego problemu. Dla mnie najważniejsze jest to, że są osoby, które lubią taki content tutaj na kanale i oczekują tego contentu. Także moi patroni, osoby, które wspierają nasz kanał, bardzo by chciały właśnie oglądać takie vlogi podróżnicze, więc one właśnie będą powstawały dla tych patronów, dla tych widzów, którzy chcą oglądać piękno Japonii, którzy chcą zwiedzać razem z nami różne ciekawe zakątki Japonii. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli te odcinki podróżnicze też będą miały dużo wyświetleń, więc no, jeśli Wam się one podobają, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nimi komentarz oraz łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w po prostu podbiciu pozycji tego odcinka. On dzięki temu jest rekomendowany dla innych widzów i dzięki temu kanał się rozwija. Jestem bardzo wdzięczny za pomoc właśnie, bo dzięki Wam kanał Aiko i Emil rozwinął się w ciągu ostatnich kilku miesięcy naprawdę no, o kilkanaście tysięcy subskrypcji, więc witam Was wszystkich nowych widzów na kanale i bardzo dziękuję wiernym widzom za wsparcie. Dobra, to przejdźmy teraz do prezentacji mojego <laughs> namiotu. Zobaczymy, jak mi pójdzie rozkładanie go, a później jeszcze sobie chwilę pogadamy, ok? Jeśli dobrze pamiętam, to chyba jest to mój pierwszy namiot w życiu taki zakupiony. Nigdy nie kupowałem namiotu. <laughs> To znaczy spałem kiedyś pod namiotem, to nie jest tak, że nigdy nie spałem w namiocie, ale no nie przypominam sobie, żebym kiedyś kupował dla siebie namiot. Może to już był po prostu jakiś namiot, który mieliśmy, albo pożyczyłem od kogoś, jak ostatnio go używałem.
W każdym razie paczka dotarła i rozpakujmy to. Zobaczmy, co tutaj w środku mamy. Jak wyjdzie. Troszkę się pomęczyłem, ale udało się to wsadzić i trzyma się całkiem nieźle, nawet bez żadnych dodatkowych zabezpieczeń. Byłby w stanie tutaj się utrzymać ten namiot. Jest całkiem nieźle zamocowany. No jest to całkiem ciekawe rozwiązanie, powiem wam, bardzo budżetowe. No może coś tutaj jeszcze dodatkowo by się przydało. Ale generalnie jestem całkiem zadowolony. Szczerze nie mam pojęcia, co robię. I nie wiem też, czy to w ogóle będzie możliwe złożenie takiego namiotu bez wbijania czegoś w ziemię. Jest pytanie, czy... Ewidentnie nie mam tego jak tutaj postawić, bo <laughs> nie mam jak tego wbić w ziemię. To chyba muszę iść na dwór. Może na plażę? To idziemy przetestować namiot na plaży, no bo nie mam innego miejsca, żeby go rozłożyć. Kupiłem bento, więc jak się uda rozłożyć namiot, to będę mógł zjeść. Jak nie, no to nie. <laughs> I powiem wam, że pasuje całkiem nieźle ten namiot w tym miejscu, dobrze się trzyma. Jest to całkiem dobry setup, nawet mi się zaczyna podobać. Namiot pod pachę i idziemy na kemping! Jej! Powiem wam, jestem strasznie podekscytowany. Dawno jeszcze czegoś takiego nie robiłem. I naprawdę chciałbym już wyruszyć w podróż, nie? Najpierw zrobimy krótki trip na kilka dni tutaj w pobliżu, na półwysep Izu, a potem wielki plan na wakacje. Poszukałem jakiegoś ustronnego miejsca, tak żeby nikomu nie przeszkadzać. Właściwie nikogo i tak nie ma. Widzicie, nie idzie mi najlepiej. Muszę przeanalizować jeszcze raz, jak to zrobić. To strasznie wieje, no nie ma szans po prostu. <laughs> Okej, runda trzecia. Mniej wieczne warunki w parku. Spróbujmy się tutaj rozłożyć.
Trochę tu mi się to nie podoba. To... Bardzo proszę, nie jestem aż taką fajtłapą. Udało się, namiot stoi. <laughs> Nie było to aż takie trudne. No teraz już wiem, co gdzie idzie, więc następnym razem powinno być o wiele sprawniej. To co, zapraszam do środka. Pokażę wam ten namiot. Naturehike Cloud Up One. Jednoosobowy namiot, 1,55 kg. Więc bardzo mały, dość lekki namiot, wydaje mi się. Otwórzmy. To są jakieś rzeczy. Okej. No spoko. Jakiś na bok. Wziąłem wnętrze naszych włości. Tutaj można związać. Nie wyłożyłem jeszcze materacu, więc trochę może być niekomfortowo. Ale no to jest taka moja pierwsza próba. <laughs> Pierwszy raz w tym namiocie. Wejdźmy do środka. Nawet nie jest źle.
Jest całkiem sporo przestrzeni, muszę powiedzieć. Spokojnie tutaj moje rzeczy jeszcze by się zmieściły z boku. Plecak. Jest wystarczająco dużo przestrzeni, żeby normalnie usiąść, więc jakbym chciał coś poczytać albo usiąść i popracować na komputerze, coś popisać, no to nie ma żadnego problemu. Jest tutaj haczyk na lampkę z góry. No i całkiem, całkiem, no fajnie. Powiem wam. Chociaż tutaj trochę te boki nie bardzo wiem, jak wyprostować jeszcze. Muszę jakoś przemyśleć to lepiej chyba. A, それ一人よ。二人は厳しいかな。可愛い女の子だったらもしかして入れる。うん。やり方全然わからなくて。 <laughs> あ、近くに住んでます。うん。 <laughs> 奥さん困ります。Przetestujmy też taki materac dmuchany. Już mnie dziadek zagadał. Chcę się zapytać, o co tutaj wyprawiam. Zobaczyć namiot. Więc mam tutaj taki materac Coolsen. Nadmuchamy go i zobaczymy, jak się będzie sprawował. Nie jest duży, więc naprawdę bez problemu można coś takiego wziąć do plecaka, gdzieś na rower właśnie przyczepić i wziąć ze sobą. No właśnie, pytanie, czy na tym da się wygodnie spać. Nie wiem, czy to jest do końca napompowane? Jest nawet poduszka. O, poduszka nawet spoko jest. Dałoby radę na niej spać. Wystarczająco chyba tutaj jest. Nie czuję się jakoś klaustrofobicznie. Może tutaj trochę z boku jest za mało. O, ale generalnie w porządku. Problem będzie ze sprzątaniem tego, <laughs> już czuję. Jak to sprzątać? Żeby piachu nie mieć. No to już wszędzie piach mam w środku. Musiałem przetrzeć jakąś szmatą. No, przez tą wycieczkę na plażę. Nie mam jeszcze żadnego doświadczenia biwakowego w Japonii, ale czytałem o tym i widziałem trochę filmów, że generalnie jest dużo, po pierwsze, pól kempingowych, a po drugie jest sporo miejsc, gdzie można właśnie na dziko się rozstawić z namiotem i też przenocować, więc nie powinno być większego problemu, żeby poza dużymi miastami znaleźć miejsce do nocowania właśnie w namiocie w trakcie moich kolejnych podróży już wkrótce. Wkrótce gdzieś się wybiorę i przetestuję ten namiot już na serio, <laughs> nocując w nim.
Na razie to była taka pierwsza próba, żeby po prostu się nauczyć, jak się go rozkłada, i teraz się będę musiał nauczyć, jak się go składa, żeby to zrobić sprawnie i żeby się zmieścił z powrotem na rower. To jest najważniejsze teraz. Jak Wam się podoba mój nowy namiot? <laughs> Myślę, że powinien wystarczyć. Nie był drogi, kosztował około 400 zł, 10 tysięcy jenów w promocji, więc nie jest to jakiś specjalnie drogi namiot, ale na pierwszy raz powinien wystarczyć. Jest to jednoosobowy namiot, więc jeśli będę chciał z Aiko gdzieś pojechać na biwak, to będę musiał kupić jakiś drugi, trochę większy, dwuosobowy. Mam nadzieję, że Aiko będzie miała ochotę właśnie wybrać się także gdzieś w góry albo na jakieś wyjazdy właśnie pod namiot, bo kiedyś też o tym wspominała, więc może być coś ciekawego także z takiej serii w przyszłości. A na razie prawdopodobnie więcej będzie odcinków rowerowych, właśnie wypraw w różne miejsca tutaj wokół Tokio i może troszeczkę dalej w wakacje. Będę Was informował o tym, gdzie pojadę. Jeśli macie jakieś propozycje, gdzie powinienem pojechać, to dajcie mi znać w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny za różne pomysły odnośnie wypraw rowerowych. Także jeśli macie jakieś rady odnośnie sprzętu, co warto kupić, co warto wziąć ze sobą na takie wyjazdy, to też mi dajcie znać, bo to na pewno mi pomoże w lepszym przygotowaniu się do moich kolejnych wyjazdów rowerowych. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego odcinka i za to, że jesteście z nami na kanale. Widzimy się już wkrótce w kolejnych wyprawach. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!